Piękna pogoda, wiosenna atmosfera i niesamowite wrażenia dla miłośników motoryzacji to zapewne główne atrakcje, które dwudziestego czwartego marca przyciągnęły do Głowaczowa dużą liczbę widzów na kolejną już, tym razem wiosenną odsłonę wyścigu z cyklu Wrak Race.
Wygląda wszystko fantastycznie, mamy super pogodę, także ktoś jednak nad nami na górze czuwa, bo jest przefantastycznie. Mnóstwo ludzi, fantastyczny klimat, super atmosfera. Coraz lepiej jesteśmy też przygotowani na to wszystko, wygląda to naprawdę fajnie. Wielkie dzięki dla O S P w Lipie, dla gminy Głowaczów za to, że nas wspierają, są tutaj z nami.
Każda kolejna edycja Wrak Race cieszy się dużym zainteresowaniem, zarówno wśród osób pragnących wziąć czynny udział w imprezie, kibiców, jak również wśród tych, którzy chcą wesprzeć akcję, sponsorując nagrody.
Z jednej strony mamy klucze udarowe do wymiany kół z, na baterię, w związku z czym idealnie się przydadzą przy kolejnym wraku, żeby szybko wymieniać. Oczywiście puchary i wprowadzamy nowość. Oprócz tego, że jako jedyni dajemy nagrodę publiczności, mamy nagrodę oczywiście za trzy pierwsze miejsca, mamy nagrodę za wystrój auta, za wyścig śmierci, czyli najtwardsze auto. Dajemy również nagrodę dla najszybszego pojazdu. W półfinale i w finale drużyna, która najszybciej pokona okrążenie, otrzyma również puchar dla nagrody publiczności, kosz łakoci. Mamy vouchery na autodetaling z kilku firm, na czyszczenie samochodów. Kwiaty pięknie zrobione, to jest taka ręczna robota z materiału, one są uszyte. Jeszcze będziemy mieli ślimaki po burgundzku w ramach promowania tutaj też lokalnego biznesu, bo na tym nam zależy. Niedaleko jest firma, która takie pyszności serwuje. Od następnego wraka powinna być również degustacja tych ślimaków, także każdy będzie mógł skosztować, jak to wszystko smakuje, jak wygląda.
Wrak Race to jednak nie tylko wyścig o prym najszybszego wraka.
To również zbiórka charytatywna Fundacji Młodzi dla Warki na rzecz potrzebujących.
Impreza jest szczególna, dlatego że jedziemy też trochę charytatywnie, zbieramy pieniądze cały czas jako Fundacja Młodzi dla Warki, dla Markusa. Chłopak ma siedem lat. Zbieramy na aparat słuchowy, który kosztuje blisko dziesięć tysięcy. Brakuje nam niedużo, bo to jest około dwa tysiące dziewięćset złotych. W tym celu chodzą wolontariusze, zbierają do puszek, jest słodki poczęstunek, z którego też cała kwota jakby zasili zbiórkę. Będziemy też licytować Opla Corsę i osoba, która wygra licytację, będzie mogła pojechać w wyścigu półfinałowym i finałowym. Ze sprzedaży jakby samochodu te środki też zasilą konto Fundacji Młodzi dla Warki i będziemy refundować zakup tego aparatu dla Markusa.
W wiosennej odsłonie Wrak Race zwyciężyła załoga numer pięć, Leszek Guza, kierowca, Marcin Jarosz, pilot. Ich wrak uzyskał także tytuł najszybszego auta, pokonując jedno okrążenie w czterdzieści sekund. Na drugim miejscu znaleźli się Kotkowski Konrad, kierowca, Kotłowska Małgorzata, pilot. Natomiast trzecie miejsce wywalczył Waldemar Gieracki, którego samochód zdobył także miano najtwardszego auta. Nagroda za wystrój auta trafiła do Karwickiego Michała, auto z kleszczami na dachu oraz informacją, jak sobie radzić w razie ugryzienia kleszcza. Opla Corsę wylicytowano za czterysta pięćdziesiąt złotych. Fundacji podczas pikniku udało się zebrać dwa tysiące osiemset sześć złotych, dokładnie tyle, ile brakowało do sfinansowania zakupu aparatu słuchowego dla Markusa Gzyry.